Brak battlebusa bojowego, płynięcie na fali, jeżdżący reboot van, jakieś coś, co cię nawet leczy, jak się powalisz, gdy grasz solo, powrót do przyszłości, elementy karate, nowe budowanie, nowe bronie, czyli to wszystko, co znajdziemy w nowym rozdziale w grze, w której bardzo dawno mnie nie było, czyli w Fortnite. Widzowie, dzisiaj wracamy do Fortnite'a i jak widzicie, wczoraj, nie, w zasadzie dzisiaj w nocy był update i jest nowy rozdział, siódmy, więc wraz z tym rozdziałem dzisiaj sobie pogramy i ogarniemy, co się w tym Fortnite dzieje. Po ponad roku wracamy i co? Łapka w górę i sub z dzwonem, żeby was reszta filmów nie ominęła z Fortnite'a i co? Lecimy! Że widzicie, w Fortnite już jestem. I zanim zaczniemy, najpierw sobie przelecimy karnet, który wygląda właśnie tak, jak widzicie. Od razu tu widać jakieś te części karate, które mówiłem. Tu jakiś w ogóle surfer gościu jest. Tu jest ten gościu z Powrót do przyszłości. Także dobra, lecimy po kolei. Tutaj mam jakąś babeczkę. Panna młoda, aha, dobra. Jakąś babeczkę mam. O, jakaś katanka za darmo fajna będzie. Mieczyk. Co tutaj mamy dalej? I inny ten. Plecaczek. Jakiś... To jest lotnia? Lotnia. Okej. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Pewnie na tym będziemy siedzieć, także... Albo stać, także... Nie wygląda źle, szczerze. Dobra, kolejna to jest... Nagroda for... A nie, ona, jak ona? Cat Holloway. Okej. I tu w ogóle jakieś fałdolce i tu jest jakaś edycja, jakiś Blitz Royale. A, to chyba jak się to odblokuje, to w Blitz Royale jakieś zadanka pewnie na nią będą, żeby ją odblokować, nie? Dobra, lecimy dalej. Tutaj. Okej. Jej styl. Dobra. O! O, tej ziomuś jest fajny. Okej, fajny. Ogólnie fajnie wygląda. Co tutaj mamy? Druga to jest jego edycja. No, ta jest trochę brzydsza, nie ukrywam. Ta jest lepsza, pierwsza. Tu jakieś fałdolce, jakiś... No za duży ten kilof, ale w sensie fajny, fajny design. Tutaj co mamy? Jak on się nazywa? Carter Wu. Tu jakieś graffiti, fałdolce. O, jego... <coughs> Chyba się coś zbagowało, nie żeby coś. Bo tak to nie powinno wyglądać. Czekaj, może się odbaguje. A. Okej. Mamy jego edycję w reaktywacji. Jaki ten. A i tu cały. A to w sumie fajnie wygląda, taki cały na biało. O i tu, o, tu fajny, że taki. Za darmo, jak ktoś by chciał, to takie fajne. Dobra, kolejny. Jak Karina.
O matko, co to jest jakaś ten... Jakaś laska z High School Musical czy coś tego typu. <laughs> Lotnia, jakiś kill off. Tutaj mamy... No i tutaj mamy edycję do niej, nie? Przecież w sumie ta lepsza wygląda niż ta pierwsza. No. I teraz Marty McFly. Tutaj mamy nowe budki, to w sumie niezłe. Tu mamy jego gitarę. Co to jest? O! Ej, liczę, że ten dziadek, co tutaj jest, też będzie w Powrocie do przyszłości, w Fortnite w sensie. No i tu jego kill off, jakieś spadanie i tu mamy jego edycję, która prawie się nie różni od tej pierwszej, ale w sumie fajnie, że mają kolejny collab z jakimś fajnym filmem, nie? Dobra, kolejny. Miles Cross. O matka, jakaś, <laughs> Jezus, ale kloc. Czemu to są banany jakieś? Okej, o! Fajna siekierka, w sensie taki mieczyk. Tu mamy jego edycję. To jest... On mi, wiecie kogo przypomina? Tego. Kevina Harta. <laughs> No porównajcie sobie, to jest on, a tutaj będzie Kevin Hart po lewej gdzieś. Tak trochę z twarzy, musi, trochę tak, może nie z twarzy, tak z fryzury, tak z głowy, kształtu głowy mi przypomina Kevina Harta.
Otóż nie.
Dobra, i ostatnie to jest jakiś ciemny Voyager. Aha. Ej, kostka nim steruje. Okej. Plecak, fafolce. O, to jest pewnie jak... Okej. Dobra. Tu kolejne fafolce. O, czekaj, czy... O, oj, ładne w sumie. Duży skin, ale ładny. I tu. Okej. Dobra, jestem już na mapce. I pierwsze, co mi się w oczy rzuciło, to tutaj na dole masz... Kurde. W prawym dolnym rogu masz zmieniony interfejs. Trochę. O! Ogólnie zmieniony jest interfejs bardzo. Na dole macie jakiś ten, pokazujący gdzieś jakiś sprint. Dobra. Zmieniony dźwięk jest ogólnie. Dobra. Lecimy. <clears throat> I nie ma Battlebusa. Jak widzicie, jestem już ten, tu mam już jedną odkrytą, to się przyznam. Zagrałem jedno, żeby ogarnąć w ogóle, jak mi to będzie działać, także dobra. Studio SAS. I ale dziwne. A da się... O, da się pod to jechać. Wow!
3, 2, 1. Siu. O. Dobra. Kurde, nie dolecę. Dobra, lecę tutaj. Gdzie to będę? Pota. O, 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 dobra. Będę pierwszy, to ci od razu, chłopcze. Kurna, nie umiem go trafić. Ej, ty. Chłopcze. O kurde, co to jest? Jezus Maria, co to jest za broń? Dobra, gdzie? O, dobra, jakaś pompa. Dobra, gdzie jest ten gościu, co tu przed chwilą był? No nie gadaj, że on mi uciekł. Co to? O, będziemy naprawiać baterię. Zapewnia możliwość samoreanimacji po powaleniu. O kurde. O, kroki. Ej, dobra, to jest zbyt mocna broń. Co to jest za broń? Że ta broń jest zbyt mocna. O, jakieś, co to jest? Dobra, a to jak strzela? Nie, to tam sobie... O, niebieską miał. O, co to jest? Kurna, ja też nie umiem strzelać. O, ja pierdzielę, o chłopie. <laughs> Jak go rozwaliłem. O Jezu, co on ma? Dobra, jadę na niego, co ja się będę. Jeszcze w balon trafię. S? Krak. Ty kurde, ja na balonie jestem. Ej, ja mam ten. Ja mam cały czas powolne spadanie. Ale fajne. Tylko to mnie wywozi w strefę. O, typo! A, nie mogę strzelać, super. Tak. No nie, uciekaj mi, gdzie on poleciał? Tam.
Ty, ja nie umiem trafić. Ale giń. Kurna. Ej, dobra, ja nie umiem trafiać. Jeszcze mnie strefa zjadła. O Jezus! Apteka szybko. Ja pierdzielę. O ile po jeden bije, dobra, to na razie na spokojnie. Czekaj, dobra, Jezus, już się bałem. O, typo. Gdzie uciekł? Ty, on miał white. I dalej, o dobra, czy z pięciu. Już miałem mówić, że dalej jest sześciu typ od dwóch stref prawie. Dead jeden. Co ty mi się będziesz do strefy turtlować teraz? Tak? O kurde. Wydupiaj. S. <laughs> No to jeszcze jeden jest. Kurde, ty jeszcze maców nie mam.
Ja pierdzielę! O, no nie! Kurde, ja maców już nie miałem. O, kitupa. Cześć. Dobra, druga pompa. O ty!
I know he dying. 6, 7.
67. 6, 7. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem. To jest właśnie minus tej fali, że tu się strasznie, strasznie zdupiony landing jest przez to. O, pompa. No, właś tu. Dobra, bo ja nie mam. Ciii, mnie tu nie ma. <laughs> Jest! Udało się! Ja pierdzielę! Co za debil! O typo. Dobra, to jest jakiś aktor. Cześć, opaku. Ej, znowu? W poprzedniej gierce też. O! Nie. Dobra, łatwo. Kolejny. Ja pierdzielę, ale. O! Ale uciekłem. Czy prawie tam zginąłem znowu.
Ja pierdzielę. Gości porąbało. Ej, trzeci mnie już dojechał. Typo. Drugi typo. A to jest bot. O Jezus, dobra. Ale się wdupiłem. Jezus, dobra, co ja robię? Uciekam! Dobra, ja sobie na górkę ucieknę. Dobra, ale przestaniesz? Ty, bo zaraz mnie ktoś z pleców walnie. Gdybyśmy nie chcieli. Proszę nie brać jego lootu, przepraszam bardzo. A. To jest jeszcze... A, to jest ten. O, wow! No. Ty też ma white. Nie. Nie! Ej, ile? 2 HP! Ja mu 2 HP zostawiłem. Jakim cudem ja go nie zabiłem? Ja pierdzielę. Co to jest? Ach, jak? A dobra. Jakiegoś SMG mam. A pan gdzie idzie? Dobra, to pewnie znowu jakiś aktor. Ej, dobra, serio.
O! Ej, dobra, te snajperki są za dobre. No ja... No ta pompa nic nie bije, no! Ile ja mu muszę... Jak ja mu muszę strzelać, no? Z tej pompy się nie da. Nie wiem, co one nagle w ogóle nic nie biją, bo ja ją trzymam, czy co? O, kolejny raz, no. Jaka dupa. Widzowie, to jest taka tragedia z tymi pompami, nie da się z nich grać, no. Naprawdę, ja kurde chyba 3 czy 4 razy zginąłem tylko przez to, że pompa stwierdziła, że za mało ci dam. No, ja... Nie, ja ci dam za mało, bo coś tam. Ech, no co wam powiem, no. Jakby sezon sam w sobie fajnie. Trochę słabo, że Battlebusa nie ma i landing zdupiony miałem cały czas, także to jest jedyny minus. No to wygląda nieźle. Bronki też fajne w miarę poza pompami, bo pompy są tragiczne. Bo kurde, ja cały czas ginę tylko przez te pompy. Więc chyba <laughs> w tym sezonie będziemy grali tylko z SMG-ów. Nie żeby coś. Ale dobra, no to co? Fajnie było, fajny sezon. Prawda? No i mówię, jak mówiłem, jedyny minus to, że Battlebusa nie ma. Także co, widzowie, dziękuję za oglądanie, do następnego. Jeszcze zapomniałem, subik, łapka z dzwonem. <laughs> Łapka, subik z dzwonem. I to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć!